Degradacja z ekstraklasy zawsze wiąże się z szybkimi zapowiedziami powrotu na należne miejsce, wyciąganiem wniosków, zamykaniem rozdziałów i otwieraniem nowych etapów. Trzeba przecież jakoś uspokoić kibiców i zachęcić piłkarzy, by w następnym sezonie pomagali w wywalczeniu szybkiego awansu. Teoretycznie do ekstraklasy łatwiej jest wrócić niż się w niej utrzymać, jednak historia udowadnia, że dalekosiężne plany trzeba czasem pokornie odłożyć na bok i przede wszystkim ustabilizować kadrę, a także finanse po odcięciu od wpływów za grę na najwyższym szczeblu. Analizując listę spadkowiczów, którzy w dwudziestym pierwszym wieku byli w ekstraklasie, można wyciągnąć kilka wniosków. Kilka drużyn dryfuje pomiędzy poziomami rozgrywek, raz spadając, raz wracając, w czym prym wiedzie czterokrotnie spadający Ł K S. Trzykrotnie takiej sytuacji doświadczali również Ruch, Arka Widzew i Zagłębie Lubin. Kilka klubów, takich jak Zawisza czy G K S Bełchatów, zupełnie nie podniosło się po spadku. A część utknęła w pierwszej lidze na dobre, jak Górnik Łęczna czy, chyba można już tak powiedzieć, Wisła Kraków. Z kolei Zagłębie Sosnowiec i Podbeskidzie znalazły się w drugiej lidze. Zapraszam Cię, drogi widzu, na materiał, w którym poznasz odpowiedź na pytanie, czy i dlaczego, jeśli w ogóle tak się dzieje, spadkowicze z Ekstraklasy mają tak wielki problem z powrotem na najwyższy szczebel po roku. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału i docenię podwójnie na zachętę pozytywną ocenę pod tym filmem w celu lepszego zasięgu. Dziękuję, zapraszam na film. W zasadzie Lechia Gdańsk to jedyny klub w tym zestawieniu, który już po roku wrócił do elity, choć duża w tym zasługa dwuznacznych interesów jej nowego właściciela, którym został fundusz ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich Mada Global. Reprezentuje go szwajcarski biznesmen Paolo Urfer, któremu zarzucano między innymi kontakty z rosyjskimi oligarchami. Dzięki Urferowi Lechia miała fundusze na transfery, na które innych klubów pierwszej ligi stać nie było, a gdy pojawił się problem z zaległościami, to natychmiastowo otrzymała pomoc od miasta, które wsparło ją dotacją wynoszącą dziesięć milionów złotych. W kwestii dofinansowania z miejskiej kasy podobnym przypadkiem jest Wisła Płock, która po spadku otrzymała dotację tak wysoką jak Lechia, a w tym sezonie wsparcie władz wzrosło aż do czternastu milionów złotych, co jest ogromnym zastrzykiem gotówki jak na pierwszoligowe realia. Spadek nafciarzy z Ekstraklasy był, no trzeba to powiedzieć, zaskakujący, bo przecież przez znaczną część rundy jesiennej znajdowali się w czołówce Ekstraklasy, ale seria porażek na wiosnę sprawiła, że Wisła spadła z elity po siedmiu latach. Jednak w pierwszym sezonie po degradacji Wisła nie zachwyciła, mimo kilku ciekawych transferów, w tym wydania trzystu tysięcy euro na transfer Nikoli Srećkovicia, który rozegrał prawie dwieście meczów w serbskiej ekstraklasie. Wisła nie zdołała nawet awansować do baraży, a trzy porażki z rzędu przed końcem sezonu sprawiły, że w klubie z Mazowsza musieli zadowolić się zaledwie siódmym miejscem. W nadchodzących rozgrywkach cel jest jasny, czyli powrót do elity. Ale takich marzących o powrocie rywali przybywa z każdym sezonem, a trudno wskazać prawidła rządzące tym, kto znajdzie się na miejscach premiowanych awansem.
Drugi wiślany klub też osiadł na mieliźnie, z której ciężko się wygrzebać. Krakowska Wisła spadła z ekstraklasy po ponad trzydziestu latach, które nieprzerwanie spędziła na najwyższym szczeblu. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa dwadzieścia trzy Białej Gwieździe niewiele zabrakło do awansu, bo dostała od losu dwie złote szanse, żeby wywalczyć promocję na najwyższy szczebel. Najpierw w trzydziestej trzeciej kolejce zwycięstwo z Zagłębiem Sosnowiec dawało im drugie miejsce i bezpośredni awans. Wisła jednak przegrała tamto spotkanie jeden do dwóch. Drugą szansę zmarnowali w barażach, kiedy w półfinale ulegli Puszczy wynikiem jeden do czterech. Te klęski dla fanów Wisły były o tyle bolesne, że Biała Gwiazda obydwa mecze rozegrała na własnym stadionie. A drugi rok dla Wisły na zapleczu był jeszcze gorszy. Krakowianie od początku sezonu grali przeciętnie, mieli problemy z wygrywaniem choćby dwóch ligowych meczów z rzędu i ostatecznie zajęli dziesiąte miejsce, czyli najgorsze w historii klubu. Im możniejszy sponsor, który nie wycofuje się po zakręceniu kurka z pieniędzmi z ekstraklasy, tym łatwiej myśleć o powrocie do elity. Dobrym przykładem jest Zagłębie Lubin, bo zespół z Dolnego Śląska pokazywał, że degradacja nie oznacza katastrofy. Lubinianie za każdym razem w pierwszej lidze radzili sobie pewnie, zwłaszcza w rozgrywkach dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć, zajmując drugie miejsce z najlepszą ofensywą w stawce. A także w sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście plasując się na pierwszym miejscu i z najlepszą defensywą w lidze. Ale przypadek innej miedziowej drużyny zadaje kłam stwierdzeniu, że bogatemu wszystko wolno. Dla Miedzi Legnica sezon dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście był pierwszym rokiem na najwyższym szczeblu w historii klubu. Mimo że Legniczanie do końca walczyli o utrzymanie, to ostatecznie musieli pogodzić się z degradacją, a powrót do elity zajął im aż trzy lata. W dwóch pierwszych sezonach po spadku plasowali się na piątej i siódmej pozycji. W kampanii dwa tysiące dwudziestym jeden dwadzieścia dwa nie pozostawili reszcie ligowej stawki najmniejszych złudzeń i wygrali ligę z przewagą piętnastu punktów nad drugim Widzewem. Pobyt Miedzi w Ekstraklasie znów jednak potrwał tylko rok, a Legniczanie przez cały sezon odstawali od reszty ligi i zasłużenie spadli. Do ponownego awansu było daleko, bo w pierwszym roku po spadku zajęli słabą dziewiątą pozycję. W rozpoczynającym się sezonie ponownie będą chcieli wrócić do Ekstraklasy, co udowadniają ruchami na rynku transferowym. Sprowadzili między innymi Juliusza Letniowskiego, Jacka Podgórskiego czy Bartosza Kwietnia, a więc graczy z obyciem na poziomie pierwszej ligi oraz Ekstraklasy. Ale konkurencja nie śpi i również zbroi się przed walką o podium. Na początku sezonu reszcie stawki chce odskoczyć Bruk-Bet Termalica, której do utrzymania w rozgrywkach dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa w krajowej elicie zabrakło zaledwie trzech punktów. Po spadku od razu zostali obwołani głównym kandydatem do ponownego awansu i rzeczywiście premierowe rozgrywki w wykonaniu Słoników były udane. W sezonie zasadniczym zajęli trzecie miejsce, co dało im awans do baraży. Tam najpierw pokonali Stal Rzeszów, ale w finale ulegli Puszczy Niepołomice. Była to niespodzianka, którą przyjęto z dużym rozczarowaniem i która odcisnęła piętno na kolejnych rozgrywkach w wykonaniu Bruk-Betu, bo zespół uplasował się na czternastym miejscu i praktycznie do końca sezonu spoglądał na drużyny z dołu tabeli.
Termalice pierwszy powrót do Ekstraklasy zajął trzy sezony, mimo że co roku byli jednym z najbogatszych klubów na zapleczu, stawianym jako wzór zarządzania. Przez dwa lata próby kończyły się jednak ligową średniawką, czyli miejscem ósmym i szóstym oraz porażką w półfinale baraży. To potwierdza tezę, że pieniądze i stabilny sponsor z dużym kredytem zaufania również nie są gwarancją automatycznego wskoczenia na pierwszoligowe podium. Począwszy od rozgrywek dwa tysiące dwa tysiące jeden, tylko dwanaście razy spadkowicze wracali do ligi w pierwszym sezonie na jej zapleczu. Bilans ten byłby lepszy, ale w rozgrywkach dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć Widzew został karnie zdegradowany po tym, jak wygrał pierwszą ligę, więc ostatecznie wrócił do najwyższej ligi po dwóch latach. Te statystyki poprawiają trochę kluby karnie zdegradowane za korupcję, czyli Arka, Zagłębie i Korona w latach dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem. W takiej samej sytuacji znalazły się także Górnik Łęczna i Zagłębie Sosnowiec, ale im powrót do najwyższej ligi zajął więcej czasu. Z kolei Widzew w sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć znalazł się w barażach o awans, jednak ostatecznie do Ekstraklasy wrócił w kolejnych rozgrywkach. Teoretycznie od kiedy w pierwszej lidze są baraże, powinno być o to łatwiej, tym bardziej, że finansowo Ekstraklasa cały czas odjeżdża pierwszej lidze, więc spadkowicze mają na starcie przewagę budżetową nad pierwszoligowcami. To jednak nie jest regułą, co potwierdza analiza wyników z ostatnich lat i tylko Lechia wyłamuje się ze schematu. Na wypłatę tak zwanego spadochronowego Ekstraklasa przeznacza jeden procent całości środków przekazywanych klubom jako część puli wyniku sportowego na opłatę solidarnościową dla klubów spadających do niższej ligi. Zgodnie z przyjętym modelem wypłaty są realizowane pod warunkiem, że klub uczestniczył w rozgrywkach Ekstraklasy przez co najmniej dwa sezony poprzedzające spadek. Tylko z tego tytułu Warta zainkasowała dziewięćset tysięcy złotych osłonowego. Z około trzystu milionów złotych do podziału między osiemnaście klubów za zeszły sezon wszyscy trzej spadkowicze, czyli Ł K S, Ruch oraz Warta, łącznie mogli liczyć na mniej więcej podobną kwotę co najlepsza drużyna w Polsce w poprzednich rozgrywkach. W sumie otrzymali niecałe trzydzieści dwa miliony złotych, czyli nieznacznie mniej niż mistrz Polski Jaga. I tak, choć zgodnie z zasadami dodatek ten należy się klubom z co najmniej dwusezonowym stażem w Ekstraklasie, to na wniosek zarządu i po uzyskaniu zgody od Rady Nadzorczej pozostali dwaj spadkowicze, czyli Ruch i Ł K S, również otrzymali fundusze stanowiące równowartość stu procent opłaty solidarnościowej. Argumentem za uwzględnieniem tego wyjątku był znaczący wkład marketingowy i frekwencyjny obu klubów w dobre wyniki całej ligi w poprzednim sezonie. W teorii Ł K S na boiskach pierwszej ligi powinien czuć się jak u siebie, bo ostatnimi czasy każdy z pobytów na najwyższym szczeblu kończył się spadkiem już po jednym sezonie. Gdy łodzianie spadali do pierwszej ligi, to w ich szeregach zawsze zaczynał się czas dużych zmian, ale efekty przychodziły dopiero w kilkuletniej perspektywie.
Dużo wskazuje na to, że podobnie będzie teraz. Jak tak dalej grać będziecie, to z tej ligi też spadniecie, skandowali kibice z Łodzi po porażce z Miedzią. Po spadku z Ekstraklasy Ł K S zmienił trenera, mocno przebudował skład i ciągle czeka na pierwsze zwycięstwo w lidze. Spośród zespołów, które zaliczyły krótszą lub dłuższą przygodę z Ekstraklasą, inaczej trzeba spojrzeć na te starające się o powrót do niej z piłkarskich zaświatów. Swoje własne perypetie przeżywał na przykład Górnik Łęczna. Kłopoty drużyny z Lubelszczyzny były związane z tym, że karą za korupcję była w tym przypadku degradacja aż do trzeciej ligi, a Górnik wrócił do Ekstraklasy dopiero po siedmiu latach. Górnicy boleśnie odczuli spadek z Ekstraklasy w dwa tysiące siedemnastym roku i w kolejnym sezonie zaliczyli kolejną relegację. Do Ekstraklasy wrócili jednak stosunkowo szybko, jak na okoliczności, w których znaleźli się w poprzednich latach, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tamten awans wywalczyli w dramatycznych okolicznościach, a każdy kibic Ł K S-u pamięta porażkę ich zespołu w finale baraży właśnie z Górnikiem. Klub z Lubelszczyzny zameldował się w elicie, choć trzeba przyznać, że furory nie zrobił. Tylko rok potrwał jego pobyt na najwyższym szczeblu, co w przypadku Beniaminków akurat zaskoczeniem być nie mogło. Pierwszy sezon po spadku także był dla Łęcznian trudny, a przeciętne dwunaste miejsce mówi samo za siebie. W następnych rozgrywkach udało im się powalczyć o awans. W sezonie zasadniczym zajęli piątą lokatę, co wiązało się z grą w barażach, gdzie nie sprostali lokalnemu rywalowi z Lublina. Przed startem bieżącego sezonu nadzieje znów są duże, ale jednocześnie pojawia się pytanie, czy warto znów brać na siebie ciężar faworyta. A może lepiej ugruntować swoją pozycję na zapleczu, niż dryfować na falach emocji od euforii do wielkiego rozczarowania. Po raz ostatni drużyna z Łęcznej w najwyższej klasie rozgrywkowej w kraju występowała w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego i jest kolejnym przykładem na to, że szybki powrót to wcale nie jest kaszka z mleczkiem. Prezes Maciej Grzywa, który zna klub od podszewki i pracuje tam łącznie od ponad jedenastu lat, trzeźwo zauważa, że trzeba mierzyć siły na zamiary. Piłka nożna jest przede wszystkim dla kibiców. Jeśli zatem oni widzą Górnika w Ekstraklasie i z tego mają większą radość, to my w tym im pomożemy. Natomiast trzeba podkreślić, że awans nie może odbyć się kosztem funkcjonowania klubu czy jego zadłużenia. Wszystko musi być oparte na liczbach i zdrowym zarządzaniu. Te słowa mogą do serca wziąć sobie włodarze Podbeskidzia i Zagłębia Sosnowiec, którym trzeźwej oceny możliwości zabrakło i po ubiegłym sezonie przywitały się z drugą ligą. Podbeskidzie po haniebnej porażce jeden do sześciu z Miedzią ostatecznie wróciło tam, gdzie po raz ostatni było dwadzieścia dwa lata temu, czyli w dwa tysiące drugim roku. Tyle tylko, że wtedy klub szedł w górę krajowej hierarchii, a obecnie dramatycznie się stacza. Spadek do drugiej ligi to efekt koszmarnego bałaganu organizacyjnego, jaki zapanował w klubie z Bielska-Białej.
Bartłomiej Konieczny, były piłkarz zespołu, już dawno wytykał zarządowi brak profesjonalizmu i przede wszystkim szastanie pieniędzmi, które kiedyś w Bielsku były do dyspozycji. Tu dzieją się cyrki, klub ma siedem milionów długów, szczerze mówiąc nie wiem, jak można płacić piłkarzowi dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy złotych, skoro klubu nie stać, nie rozumiem tego. Albo pozyskujesz zawodnika, dajesz mu dobrą pensję i za dwa miesiące z niego rezygnujesz. Czyli musisz mu wypłacić resztę kontraktu i jeszcze opłacasz gracza, którego sprowadzasz w jego miejsce. Z trenerami to samo, zwolniony trener Dariusz Marzec wciąż jest opłacany. Zagłębie Sosnowiec z hukiem spadło z Ekstraklasy w rozgrywkach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, tracąc aż osiemdziesiąt bramek, a od czternastego miejsca dającego utrzymanie dzielił ich dystans dwunastu punktów. W pierwszej lidze w żadnym z pięciu sezonów nie liczyli się realnie w walce o awans i ani razu nie znaleźli się nawet w czołowej dziesiątce. Zajmowali kolejno miejsca jedenaste, siedemnaste, piętnaste, jedenaste i osiemnaste. W zeszłym sezonie w końcu spadli do drugiej ligi, co dla wielu nie było zaskoczeniem, bo już we wcześniejszych sezonach balansowali na krawędzi, dwukrotnie zajmując ostatnie miejsce nad strefą spadkową w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego. Warto w tym miejscu przypomnieć, że w związku z reformą rozgrywek w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym z Ekstraklasy spadał tylko jeden zespół i było to właśnie Podbeskidzie. Niestety bielszczanie skopiowali przypadek Zagłębia Sosnowiec, bo po degradacji w każdym z sezonów byli dalecy od powrotu do Ekstraklasy, aż wreszcie po ambicjach zostało tylko wspomnienie. W pierwszym roku zajęli miejsce dziewiąte, a najbliżej promocji byli w rozgrywkach dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim, gdy pod wodzą Dariusza Żurawia do końca walczyli o awans do baraży i finalnie zajęli siódme miejsce, tracąc do szóstej pozycji zaledwie dwa punkty. Ciężko nie zauważyć, że najtrudniej jest wrócić do elity tym zespołom, które spadły kilkanaście lat temu. Między innymi dlatego, że są to w dużej mierze drużyny z mniejszych ośrodków miejskich, gdzie trudniej pozyskać dużego sponsora lub sowite dofinansowanie z miejskiej kasy. Także frekwencja na niewielkich obiektach nie jest w stanie zapewnić oczekiwanych dochodów w klubowej kasie. Radzionków, Radomsko, Ostrowie Świętokrzyski, Jaworzno, Polkowice, Nowy Dwór Mazowiecki, Wodzisław Śląski pożegnały się z ekstraklasową piłką lata temu i nie sposób wyobrazić sobie, że jeszcze kiedyś wrócą do tych rozgrywek. Co ciekawe, szybką drogę do drugiej ligi po spadku z ekstraklasy przeżyło łącznie siedem drużyn, biorąc pod uwagę rozgrywki z dwudziestego pierwszego wieku. Do tego grona nie wliczamy tych, którzy z korupcyjnych czy też finansowych powodów zostali karnie zdegradowani o kilka poziomów. Hasło sezon przejściowy na stałe przylgnęło do klubów, które zaczynają walkę o powrót do ekstraklasy po degradacji. Ma to z jednej strony zdjąć zbędną presję kibiców, a z drugiej w jakiś sposób uzasadniać i maskować rewolucje kadrowe w zespołach. Rozbiór spadkowiczów to nic nowego. Piłkarze odchodzą, nie przedłużając kontraktów lub wybierając oferty z innych lig. Ostatecznie w większości przypadków do rozgrywek przystępuje ekipa zmontowana z tego, co zostało, oraz uzupełniona składanką emerytów, juniorów i piłkarskich meteorów z odległych zakątków świata.
Budowa pionu sportowego kolejny raz zaczyna się niemalże od zera, pod wodzą nowych szkoleniowców, którzy rzucani są na głęboką wodę. W kilka tygodni trzeba sklecić kadrę, obmyślić taktykę i przygotować się na trudną walkę z zespołami okrzepłymi w pierwszoligowej rzeczywistości. I tu też obowiązuje zasada bij mistrza, stosowana przewrotnie, bo w odniesieniu do zespołów za słabych na ekstraklasę i za silnych na pierwszą ligę. Kiepski start do sezonu wystarczy, by rywale szybko zdali sobie sprawę, że za fasadą niedawnego ekstraklasowicza kryje się zdemontowany z najcenniejszych elementów zespół, który co prawda dysponuje większym budżetem, ale boryka się z problemami natury organizacyjno-sportowej. A waszym zdaniem, co jest głównym powodem tego, że spadkowicze z ekstraklasy nie są w większości przypadków w stanie wrócić do najwyższej klasy rozgrywkowej po roku i czy Lechia jest według was pewnego rodzaju ewenementem? Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, nowe osoby do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnych produkcjach, miejmy nadzieję, że już z kamerą, chociaż dajcie znać, jak wam siedzą tego typu treści, kiedy nie ma po prostu mojego wizerunku, jest tylko audio. Dawajcie znać pod spodem. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia.